Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy od tego, że należy wylosować nagrodę, bo taką obiecałem. Filmik pierwszy z grudnia to był właśnie ten, przedstawiciele krypto przed kongresem, więc musimy policzyć, ile filmików ogólnie było, żeby wybrać, z którego filmiku można wybrać komentarz. Chyba że znacie jakiś program do wybierania komentarzy w zaznaczonym na przykład przedziale czasu. Ja takiego nie znam, więc na razie lecimy. Mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Więc mamy 11 filmików. To, co teraz potrzebujemy zrobić, to jest wybrać 1, 11 i wygenerować jakąś liczbę. Mamy ósemka, czyli wrócimy sobie do tego filmiku numer 8. To jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Mamy komentarze. Jakieś są. Ok, super. No nie, nawet jest sporo tych komentarzy. Więc lecimy, wrzucamy ten filmik, wrzucamy linka do pickera naszego. Tu jest picker, który znalazłem do wybierania. Wrzucamy sobie linka. Filtrujemy duplikowalne, odpowiedzi się nie liczą. Comments based on specific nie, nie potrzebujemy żadnego tekstu. Exclude blacklist users nie, add extra entries też nie. I teraz zobaczymy, kto wygrał. Pamiętajcie, że komentarz musi być pozytywny, więc jeżeli nie jest pozytywny, to w tym momencie Amon Unique 19 komentarzy, to w tym momencie będziemy to powtarzać. No i robimy start, chyba tutaj, bo jeszcze nigdy tego nie robiłem. Kacper Kaczmarek, bardzo proszę. <laughs> A Kacpra znam, więc Kacper otrzymuje Ledgera, chociaż sprawdźmy jeszcze, czy można założyć kilka metamasków? <laughs> Można, czyli komentarz nie jest negatywny, więc jest pozytywny. Jest to pytanie, więc Kacper wygrywa Ledgera, którego ode mnie dostanie. Ale żeby tradycji stało się zadość, Kacper, pamiętaj, że odpowiedzialnością za zgłoszenie <laughs> obarczam ciebie, czyli skontaktuj się ze mną, żeby odebrać Ledgera. A teraz przechodzimy do wiadomości, które mam do Was do przedstawienia dzisiaj, czyli w poniedziałek 17 stycznia. Zanim jednak jeszcze te wiadomości Wam przeczytam, które na dzisiaj przygotowałem, to zapraszam Was do swojego kanału na Patronie. Ostatnio członkowie, ci, którzy są na chrapka na więcej, dostali taki opis, w jaki sposób dokładnie można sobie zastejkować na 20% UST.
I razem ze zdjęciami, czyli taki PDF dla nich przygotowałem. Ostatnio też wpisałem, na czym polega tak naprawdę kwestia dźwigni i finansowania różnego rodzaju rzeczy. No i tutaj można, słuchajcie, na posiadaniu krypto zrobić jeszcze sobie dźwignię, więc bardzo fajnie można wykorzystać ten model do tego wszystkiego. Zresztą można zrobić kilka rzeczy i myślę, że po przeczytaniu tego wpisu, który tam zrobiłem na Patronie, jakieś pytania będą do mnie spływały, żeby tak naprawdę odpowiedzieć na możliwość wykorzystania tego. No i pamiętajcie właśnie, że pod każdym filmem macie tutaj opisane linki, czyli gdzie można kupić swoje pierwsze kryptowaluty, jakie giełdy ja polecam. Tu są wszędzie linki, żebyście wchodzili na odpowiednie linki, dlatego że tego skamu jest bardzo dużo i za chwilkę Wam właśnie pokażę jeden z takich przykładowych skamów, który tutaj jest nawet właśnie w opisach, czyli dokładnie w komentarzach. Zobaczcie, są skamerzy, którzy robią coś takiego, świetny post, bardzo szczegółowy, ble, ble, ble i to jest bajka, to jest jakiś automat. I dlaczego wiem, że to jest automat? Po pierwsze, one powstają bardzo szybko, później mają zawsze jakieś odpowiedzi, no i tutaj masz pokaż więcej, zawsze pojawia się jakiś numer telefonu, o jakichś zarobkach i tak dalej. Więc jak widzicie takie rzeczy, to są skamy. Ludzie, którzy podają numery telefonów komórkowych, a już w szczególności tutaj nie polskie i tak dalej, to wszystko to są skamerzy, którzy próbują wyciągnąć od was kasę, więc na takie rzeczy proszę was bardzo uważajcie i możecie dokładnie robić to, co ja tutaj zgłaszacie i to automatycznie będzie tutaj z tego feedu znikało. Zobaczmy, czy jest jeszcze jakiś jeden taki komentarz, który byłby do skasowania. Nie, cała reszta to są legitne, że tak powiem, komentarze i tyle. Więc spoko, jeden taki komentarz zazwyczaj się zdarza właśnie pod filmami. A zobaczcie, ja mam nawet nieduży kanał, bo 4000 subskrybentów, i tutaj wyświetleń jest akurat 1300 na tym filmiku. A pomimo tego skamerzy przez cały czas wykorzystują to, że są jakieś filmy wideo na YouTubie. No dobra, no to tyle, jeżeli chodzi o kwestię kanału. Pamiętajcie o tym, żeby to zasubskrybować. A wracając jeszcze właśnie do tego <laughs> filmiku przed chwilą, którego puszczałem z samochodu, to mówiłem, że po tych wzrostach oczekuję, że będzie pewna korekta i dokładnie następnego dnia i 2 dni później ta korekta się pojawiła, więc były tam spadki rzędu chyba 4% nawet na bitku. Więc mówiłem, że przy tym wyjściu jeszcze można by było chwilę poczekać, żeby się nie ładować, bo pewnie taka mała korekta przed późniejszymi wzrostami gdzieś będzie. No i zobaczymy, co się dalej wydarzy na tym rynku. Na razie sobie możemy zobaczyć, że w przeciągu 7 dni Cardano mocno, mocno bardzo wzrosło. No i tutaj jest taka rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, bo za chwilę ruszy giełda Sandy, jeżeli dobrze pamiętam nazwę. No i tam jest taka obawa, że giełda, czy nie giełda, tylko ogólnie Cardano jest w tej chwili w 82% obłożone i że jak jeszcze do tego dojdzie giełda, to że sieć może nie wytrzymać. No i pytanie, czy to nie będzie jakby początek końca jakichś większych spadków na Cardano. Jeszcze jedna rzecz, przypominam taką strategię, można by było powiedzieć, że bardzo dużo ludzi gra pod jakieś wydarzenie. Co to znaczy? Że przed wydarzeniem się kupuje, tylko też przed wydarzeniem się sprzedaje lub na samym wydarzeniu. Zazwyczaj jest to około 7 dni przed samym wydarzeniem możemy zobaczyć początki wyprzedaży danego coina, czyli ludzie wiedząc, że pewna rzecz się wydarzy pozytywna, zaczynają akumulować, w pewnym momencie cena wyskakuje do góry, właśnie gdzieś w okolicach minimum 30-50%, w zależności od tego, w jakim etapie jesteśmy. Tutaj akurat mamy już, że w ciągu 7 dni 30% Cardano wzrosło. No i teraz potencjalnie możemy zobaczyć, co się dalej wydarzy, jeżeli chodzi o takie Cardano. Czy faktycznie już nie będzie to jakiś początek spadków. Jeszcze zobaczcie, że jeżeli będzie negatywna informacja, właśnie z tym, co Wam przed chwilą powiedziałem, czyli że wejdzie jeszcze takie giełda Sandy i na przykład sieć będzie na tyle obciążona, że nie będzie można nic tam zrobić, bo jeszcze nie jest skalowana, <laughs> no to możemy mieć duży problem na Cardano. Więc tylko i wyłącznie mówię o tym, żebyście zwrócili na to swoją uwagę, co można potencjalnie zrobić też na tym rynku lub w ogóle zaobserwować, żeby mieć później swoją, że tak powiem, wiedzę połączoną z doświadczeniem bycia na rynku. Inne bardzo ciekawe informacje, no to, że będziecie mogli kupić Teslę za Dogecoina. W skrócie, że Rio de Janeiro, to jest bardzo fajna wiadomość, że Rio de Janeiro zainwestuje 1% ze swoich oszczędności, czyli ze swojego skarbca w Bitcoina. Czyli zobaczcie, domino się rozpoczęło, czyli nie rozpoczęło, domino jest kontynuowane i spadają jakby kolejne obwarowania, może nawet nie tyle co obwarowania, co po prostu no, te klocki domina zaczynają coraz bardziej i szybciej upadać. I mamy tutaj taką bardzo fajną właśnie informację, że kolejne miasto jakby przyłącza się do tego, żeby mieć tak zwanego chociażby hedge'a, czy inwestycje w Bitcoinie. I Rio de Janeiro się akurat skoncentrowało na tym, żeby to było 1%. Ja zakładam, że każdy z Was ma przynajmniej 5% w kryptowalutach. Nawet nie bardziej mi nie chodzi o kryptowaluty, tylko w Bitcoinie. Możecie mieć portfel moim zdaniem spokojnie obecnie do 10%. I teraz dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, jeżeli mamy inflację na poziomie w tej chwili 10% w skali roku, prawda? Jeżeli mamy taką inflację, no to zobaczcie, że i tak wasze pieniądze, te, które trzymacie na koncie, tracą 10% w skali roku, więc jeżeli zainwestujecie na przykład w bitka, nie wiem, 5-10% swojego kapitału, no to jest szansa na to, że on wam wzrośnie i utrzymacie lub zwiększycie wartość tego, co macie w portfelu, a nie będziecie tracić, trzymając po prostu waluty. Trzymanie waluty, jak widać obecnie, się zupełnie, zupełnie nie opłaca. Dom aukcyjny Sotheby będzie akceptował kryptowalutę przy sprzedaży czarnego diamentu. To też ciekawe. No i zobaczcie, kolejny, kolejny scam. Bitcoin o wartości 1,1 miliona dolarów został wysłany na tak zwany Michael Saylor Giveaway Scam. Na czym on polega? Na YouTubie pojawia się filmik, który jest oczywiście z Michaelem Saylorem w tle. To oczywiście nie jest jego <laughs> zaprojektowany scam, tylko chodzi o to, że wykorzystywany jest wizerunek wielu, wielu ludzi do tego, żeby przeprowadzić takie skamy i są zrobione adresy i tam jest napisane: wyślij do nas, a otrzymasz coś z powrotem. No i zobaczcie, ktoś wysłał ponad $1 milion na coś takiego. To jest po prostu wow, to jest kosmos. Jak można w ogóle wysyłać coś takiego na coś, co jest zupełnie niesprawdzone, wiedząc, że tyle z tych skamów jest. 1 milion to już jest ktoś, kto w jakiś sposób ten milion musiał pozyskać. <laughs> Niebywałe jest to, że tak duże pieniądze potrafią przechodzić na takie skamy. No ale jak widzicie, każdego może to spotkać. Walmart złożył dokumenty, aby odpalić projekt kryptowalutowy w metaversie. No ciekawe, <laughs> bo gigant się przyłącza do kryptowalut. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj jest bardzo ciekawa informacja. Huobi, czyli giełda między innymi, stworzyła raport, w którym wynika, że 70% kryptoinwestorów przyłączyło się w 2021 roku. Czyli co to oznacza? Że załóżmy, że w 2021 roku było, do 2021 roku, czyli do końca 2020 roku było powiedzmy 5000 użytkowników. To oznacza, że w 2021 roku przyszło ponad 2 razy tyle, czyli jeżeli tutaj mieliśmy 5000, przyszło ponad 10 tysięcy ludzi. Ok? Czyli łącznie było ponad 15 tysięcy ludzi. Czyli w 2021 roku, w jednym roku przyszło 2 razy więcej ludzi niż było w 2020 roku do krypto. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że adopcja będzie właśnie w taki sposób przyspieszała. Czyli jeżeli w tej chwili mamy 140, 150 milionów ludzi, co pewnie już jest to większą kwotą, bo pewnie około 200, może nawet ponad 200 milionów osób na koniec 2021 roku, to załóżmy, że w 2022 roku również przyjdzie tylko dwa, a takie czynniki zazwyczaj postępują i się zwielokrotniają w pewnym momencie. Załóżmy, że też będzie to przyrost dwukrotny, to będziemy mieć 400 milionów ludzi. W 2023 roku, później będziemy mieć 800 milionów ludzi i tak jak zakładaliśmy w 2024 roku będziemy już mieć ponad miliard ludzi w kryptowalutach. I to nie chodzi, wiecie, w ogóle o same kryptowaluty jako kryptowaluty, tylko ogólnie o świat krypto, o projekty krypto, jeżeli chodzi o rozwój nowej technologii. Oprócz Solany czy Avaxa mamy też inne ekosystemy, które dosyć zyskują fajną trakcję w 2021 roku i które mogą się przełożyć na naprawdę duże wzrosty w 2022 roku. I co ciekawe, akurat ten artykuł mówi o projekcie NIR. A dlaczego co ciekawe? Dlatego, że akurat rozmawiałem o tym projekcie wczoraj i przekazałem moją jakby, może nie analizę, tylko patrząc na to, co się dzieje i działo do tej pory związane z NIR-em i w jakim miejscu ten NIR jest, jeżeli chodzi o wykres, pomimo tego, że jest on drogi, ale no Solana w pewnym momencie też już była droga, tak? Pomimo tego, że ten projekt jest drogi, jest moim zdaniem szansa na to, że właśnie projekt NIR będzie miał swoje mocniejsze wybicie. I teraz zobaczcie, co tutaj się właśnie wydarzyło. To jest, oczywiście jesteśmy już w ATH, natomiast zobaczcie, czego tutaj brakuje, jeżeli chodzi o taki wykres. Brakuje tutaj paraboli. I teraz co to znaczy parabola, czyli właśnie mocniejsze wybicie, po to, żeby w pewnym momencie faktycznie to gdzieś zgasić, później jeszcze jakieś odbicie, no i zejście do powiedzmy około, może poziomu około 10 dolarów, jeżeli to tutaj to by było mniej więcej narysowane przeze mnie symetrycznie, może nie symetrycznie, tylko proporcjonalnie w stosunku do tego, co widzę na tym wykresie szczytem, gdzie byłoby to co gdzieś w okolicach 30, 35, 35, 40 dolarów, czyli to jest około 2x od tego momentu. Natomiast takie, że tak powiem, szczytowania czasami mają zupełnie, jeżeli to już załapie, że tak powiem, mają zupełnie inne i mocniejsze pchnięcia jeszcze do góry. Zobaczymy, czy to będzie poziom 40 dolarów, czy jeszcze na przykład większy od tego. Natomiast najpierw musimy jakby tutaj zrobić to wybicie. I teraz pokażę Wam jeszcze jeden projekt właśnie, na przykład wróćmy do tego projektu Solana, jak ona wyglądała w momencie przed takim większym Solana, przed takim większym swoim wybiciem, jeżeli chodzi o wykres, czyli taki właśnie blow off top, czyli to, że no po prostu leci <laughs> do góry i nie chce się zatrzymać. Więc popatrzmy sobie, jak wyglądał tutaj właśnie wykres związany z Solaną. No i teraz widzimy wykres, czyli to, gdzie się to zakończyło. Tak? Jeszcze nie wiadomo, czy się zakończyło, czy tutaj jeszcze na przykład mocniej nie poleci, ale jeżeli patrzymy sobie na taki wykres, to sobie zabierzmy tą prawą stronę i zatrzymajmy się gdzieś mniej więcej, no nawet w tym momencie, czyli załóżmy, że to, gdzie teraz jesteśmy, to może być taki oto moment, tuż przed właśnie mocniejszym wybiciem. Jest to dla mnie bardzo duże prawdopodobieństwo, dlatego że właśnie, tak jak mówię, wczoraj nawet jak zerkałem na wykres, mówię, bardzo ryzykowny ten trade, ale może być bardzo zyskowny, bo jeszcze tutaj sobie troszeczkę zmniejszymy to, tą prawą stronę, żeby wrócić mniej więcej do tego wykresu. Zobaczcie. I zaraz sobie porównamy to z NIR-em. I tutaj może nie wygląda to, bo tutaj mamy jakby ten dołek też, ale też nie wygląda, że to tak mocno, popatrzcie, poszło do góry, tylko właśnie się zatrzymywało. To też może sugerować ten moment, w którym te wybicie będzie jeszcze mocniejsze niż to, co widzieliśmy na przykład na Solanie. To zresztą popatrzcie na obroty, całkiem niezłe obroty tutaj się nam robią na tym NIR-ze. No i zobaczcie tutaj, o może jeszcze jakbyśmy kawałek, może to zobaczymy, czy będziemy mieć jakieś podobieństwo tych wykresów. O, i zaraz załóżmy, że na takim NIR-ze właśnie jesteśmy gdzieś, powiedzmy w tym miejscu, może troszeczkę wyżej, bo mamy to ATH i kto nie wie, czy właśnie NIR tam tutaj nie odleci. Czy to będzie 40, czy na przykład 100 dolarów, no bo jak takie projekty już zaczynają lecieć, one zazwyczaj robią te kilka X, czyli 2, może 4X na przykład nawet w takim runie, który może być, czyli z tego poziomu 20 dolarów zrobiłby nam na przykład 80 dolarów, a jak jest przy 80 dolarach, no to wiadomo, że ten pułap psychologiczny to jest jakieś 100 dolarów. 4x od tego momentu oznaczałoby to, żebyśmy byli, jeżeli chodzi o kapitalizację rynkową, zobaczcie, na poziomie <laughs> zaledwie to śmiesznie brzmi, ale 45 miliardów dolarów. Więc jeżeli ten ekosystem jest takim ekosystemem, który na przykład się mocno rozwija w sieci, czy to jeżeli chodzi o ilość transakcji, czy to na przykład projekty, które wchodzą, a wiemy, że na przykład ilość deweloperów bardzo, bardzo mocno działa na tym projekcie, więc i przyrost tych projektów, które może się za chwilę wysypać na NIR-ze, może być bardzo, bardzo duża, no to jest naprawdę duża szansa na to, żeby taki NIR nam w tej chwili właśnie poleciał w kosmos. Pamiętajcie, że ryzyko wejścia w projekt, który jest na takim wysokim już poziomie wyceny, jest oczywiście duży, natomiast taki run jest jak najbardziej możliwy. A jeżeli chodzi o wycenę Cardano, gdzie de facto na Cardano no nie mamy jakiejś super dużej produkcji projektów w stosunku do NIRA, bo Cardano ma dużo mniejszą produkcję projektów, jak dobrze pamiętam wykres, a ma 49 miliardów dolarów, jeżeli chodzi o wycenę, więc kto wie, czy właśnie NIR właśnie nie pójdzie w taką stronę i zrobi w najbliższym czasie około 2-4 xów. Natomiast mówię, to może być bardzo ryzykowny trade, dlatego że nie wiemy do końca, w którą stronę rynek pójdzie. Zakładamy, że pójdzie w górę, stąd też NIR najprawdopodobniej taki ruch może zrobić. No i taki ciekawy news. Cathie Wood inwestuje w firmę takiej specjalnej jakby Jeżeli chodzi o cel, czyli to jest Special Purpose Acquisition Company, czyli SPAC, czyli mają tą firmę, która ma konkretny cel. Ta firma to jest właśnie CND, która za chwilkę będzie się łączyła z firmą Circle, która ma USDC. No i to jest dosyć interesujące pytanie, jakby dlaczego się z nimi łączą? Czy łączą się z nimi na przykład dlatego, że mają być może <laughs> jakieś, wiecie, fajne informacje związane z rynkiem stablecoinów, że nie zostanie on z jednej strony w ogóle zaburzony przez regulację lub nawet w drugą stronę, czyli faktycznie może się stać tak, że stablecoiny będą normalnie mogły być rozliczane na przykład w bankach. To byłaby mega ciekawa informacja. Natomiast też wiem, że Cathie Wood zazwyczaj inwestuje w coś, co będzie miało mocne wzrosty, jeżeli chodzi o wycenę czy to spółki na rynku, więc no jestem ciekaw, jak to się potoczy w najbliższych kilku latach. Kolejny miliarder, ale co ciekawe, to jest bardziej zaskakujące, wkłada, zobaczcie, 50 milionów, boże nie milionów, tylko 50% swojej wyceny netto w bitcoina. To jest, powiem wam, bardzo, bardzo dużo. Tak naprawdę 50%, gdzie generalnie zaleca się, żeby to spokojnie było 5 do 10% bez żadnego problemu, ale on idzie w kierunku 50%. Wiecie, to, że jest miliarderem, nie znaczy, że zawsze podejmuje słuszne decyzje, ale większość jego decyzji jest słuszna, skoro pod kątem finansowym, skoro ma ponad miliard dolarów. No więc ciekawe, to jest naprawdę fajny news. Crypto.com wstrzymuje wypłaty, bo mają podejrzaną aktywność, więc też zobaczcie na swój portfel. Okazuje się, że tutaj jeden z tweetów było, że właśnie wysłał informację do crypto.com, że niby skradli mu z portfela 4,28 Ethera i zastanawia się, w jaki sposób przeszli na przykład 2FA. Więc sprawdźcie też swoje portfele, jeżeli macie coś na crypto.com, czy wszystko jest w porządku. Mega giga wiadomość, mega giga. Solana została nazwana wizą, jeżeli chodzi o cyfrowe ekosystemy, przez Bank of America, czyli wow. Okej, i na koniec dzisiaj, no żeby też było coś jeszcze na jutro, <laughs> ja żartuję, ale z takich ważniejszych informacji Fidelity oczekuje, że więcej krajów będzie adoptowało bitcoina w 2022 roku. No i myślę, że całkowicie się z tym zgadzam. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro. Cześć.